Panie i panowie! Tak i onujeny. Przed państwem plebiscyt największych, najbardziej parszywych, skamowych i szalonych w złym tego słowa znaczeniu bagien roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Oto lista dziesięciu zwycięzców w kolejności od najmniej najgorszego do najgorszego bagna bieżącego roku. Lecimy. Zaczniemy na spokojnie, bo wciąż działają wieczorne leki. Miejsce dziesiąte. Assassin's Creed Shadows. Bez wątpienia najgłośniejsze bagno tego roku i chciał nie chciał najbardziej rozpoznawalny główny bohater w historii Asasynów, bo swoją sławą dalece przekroczył on ramy gamingowe i usłyszało o nim miliony ludzi nie mających nic wspólnego z grami komputerowymi. <laughs> Dlaczego? Ponieważ stojący na skraju rozpadu Ubisoft miał szansę nie tylko cofnąć się z nad krawędzi, ale wzbić się ponownie na wyżyny zysków, pozytywnej sławy i uznania. O Assassin's Creedzie ulokowanym w Japonii fani marzyli od początku istnienia tej serii i prawidłowo, nawet nie nadzwyczajnie, ale solidnie wykonany tytuł w tym klimacie mógłby spokojnie podbić serca graczy i zbić majątek zarówno w świecie zachodu, jak i wschodu. Tymczasem z Ubisoft zdecydował się ugiąć kark pod butem tęczowych radykałów i pozwolił sobie na dewastację swojego największego uniwersum. Po pierwsze i najważniejsze, by Assassin's Creed umieszczony w Japonii mógł zachować fundamentalny rdzeń imersji, głównym bohaterem musiałby zostać klasyczny samuraj pochodzenia japońskiego. Ten oczywisty fakt został ojszczany przez Ubisoft i zamiast tradycyjnego japońskiego wojownika nasi bagietkowi odwrotni geniusze postanowili stworzyć dwóch głównych bohaterów, kobietę oraz Makumbo Raja z Czarnego Lądu. Najgorsze w tym jest to, że przeplatające się historie Jagunga i Najebałe są skonstruowane rzetelnie. Pomijając absurdalność wszelkich ukrytych działań kogoś takiego jak Jagunge na terenie Japonii, który byłby tam zdecydowanie zbyt widoczny, mają logiczny ciąg przyczynowo-skutkowy. Sami bohaterowie są napisani płytko, ale mają wyraźnie zarysowane charaktery i całość ich dziejów byłaby bardzo dobrą historią poboczną, w którą mógłby być zaangażowany faktyczny główny bohater. Poza tym należałoby przede wszystkim naprawić świat, czyli zagęścić go ciekawymi lokacjami, uczynić go bardziej różnorodnym, skonstruować unikalne drogi dla parkuru i wspinaczki, po której odblokowywalibyśmy wyjątkowe miejsca do skoku wiary i tak dalej, a nie kopiuj wklejować tych samych świątyń i tego samego krzywego drzewa. No i rozgrywka. Wrogowie, nawet ci będący shinobi, nie potrafiący wejść za tobą na dach, tylko zamiast tego rzucający w ciebie z dołu kamieniami, to jest potwarz i splunięcie w mordę fanom serii. Poza tym bugi, glitche, zwiechy, debilne zachowania przeciwników, ich mułowatość, przyjebaność, powtarzalność, ogólnie okrojone mechaniki er pe gie owe, żałosny angielski dubbing, wszechobecna miałkość i nuda, Mikrotransakcje, implementację współczesnej lewoskrętnej propagandy, późniejsze desperackie próby odejścia od tej propagandy, na przykład poprzez zmiany w strukturze samej fabuły oraz rozgrywki, tak by maksymalnie umniejszyć rolę Jagunga i odsunąć go na dalszy plan na rzecz najebałe, niezliczone wpadki medialne o takim rozmachu, że już nawet wiele osób śledzących ten temat, nie będących zwolennikami teorii spiskowych, zaczęło podejrzewać, czy z Ubisoftu nie próbuje się przypadkiem rozsadzić od środka. Mityczny cyrk. Ale pomimo tego wszystkiego Assassin's Creed Shadows zachowuje sedno ałasynowej rozgrywki. Ma ten wielki otwarty świat, co prawda w większości pusty, ale nie jest to poziom Yoteia. Tutaj mamy przynajmniej wiele miejsc do farmienia poprzez klasyczne ałasynowanie, które po patchach jest już całkiem solidne. Dlatego Shadows wlatuje na ostatnie, najmniej najgorsze miejsce tej listy. Jeżeli Shadows ma pustawy świat, to Yotei dzieje się na księżycu pokrytym trawą. Challenge dla wszystkich, którzy grali w wiele gier z otwartymi światami. Podajcie jeden tytuł, który jest bardziej pusty. Daggerfall się nie liczy, ok? Mówimy o grach wydanych po złotej erze Babilonu i Pisma Klinowego. Tylko że ten świat to można by było jeszcze jakoś przeżyć i wmówić sobie, że to nie jest otwarty świat, tylko taki pretekst do przemierzania koniem z punktu A do B, żeby pocisnąć dalej fabułę. No właśnie. Fabuła. Ghost of Yotei to przede wszystkim gra nastawiona na historię głównej bohaterki. Problem polega na tym, że ta historia jest tak rzewnie nudna, boleśnie przewidywalna i absurdalnie głupia, że to boli w głowę. Autentycznie dla każdego, kto ma chociaż minimalnie wyższe oczekiwania niż poziom jakiegoś brazylijskiego tasiemca, granie w to jest cierpieniem. To może chociaż walka zniweluje ten ból. W pewnym stopniu tak. Z tym, że jej powtarzalność wykańcza nieporównywalnie szybciej niż na przykład w Shadows, bo tam przynajmniej można robić jakieś buildy, a tutaj gra wielokrotnie zmusza nas do używania każdego rodzaju dostępnego oręża i to jest jeden z wielu aspektów tego tytułu wskazujący na to, że jest on celowo zaprojektowany na jednorazowe przejście. Wszystko tu jest powciskane, żebyśmy użyli czego się da na jeden raz, gdzie to wszystko to bardzo mało. Gdzieniegdzie porozstawiane ogniska złych sarumajów do ubicia na środku pola, bieganie za liskiem, żeby odkryć niewiele albo nic nie warty lód, mini gierki typu smażenie ryby i tyle. Jedynym powodem, dla którego moglibyśmy chcieć w to grać, to klimat Japonii, ale w takim wypadku równie dobrze możemy zagrać w Shadows i będzie nieporównywalnie ciekawiej.
No, ale walka w Ghost of Yotei jest widowiskowa. Bywają przyjemne estetycznie kadry, no i mamy te kilka broni do wyboru. A, no i błędów prawie nie było. Przynajmniej u mnie. Także pod względem technicznym bardzo dobrze. Pomijając optymalizację, bo granie w trzydziestu klatkach na sekundę, żeby mieć odpalony ray tracing, to może komuś nie przeszkadza, bo jest przyzwyczajony do takich stroboskopów, ale jak się przesiadasz z peceta, gdzie lecisz na co najmniej sześćdziesięciu od lat, to boli. Ostatecznie w Yoteja da się grać, tylko po co? Dlatego tak daleko na liście. W mojej skromnej, aczkolwiek absolutnie nieomylnej opinii, Borderlands cztery jest najbardziej przehajpowanym tytułem tego roku. Te wszystkie trailery wyglądały tak hollywoodzko, marvelowo, jakbyśmy mieli mieć do czynienia z jakimiś strażnikami Galaktyki osiem, a tymczasem dostaliśmy szczelankę, gdzie się źle szczela. <laughs> Haha, czemu? A bo odczucie ze strzelania jest żadne. Równie dobrze bym se mógł sikać nawet nie pistoletem na wodę, tylko tą taką najtańszą plastikową żabą za dwa złote do ściskania w palcach. Ogólnie jakość tych Borderlandsów jest zaskakująco niska. Odrzut słabo wyczuwalny, wystrzał miałki pod każdym względem, zarówno dźwiękowym, jak i wizualnym, kolejny smętny otwarty świat, nie oferujący żadnej wkręcającej eksploracji, tylko istniejący jako płaska autostrada do transportu, kolejna żałosna milenialsowo-sojowa fabuła i na deser sztuczna inteligencja przeciwników nie posiadająca inteligencji. Wrogowie albo się bagują, albo walą w ciebie bez żadnej taktyki. Jakbyśmy fanów opiewających tego Borderlandsa w peany zachwytów przenieśli do czasów dawnych Metal Gearów, Splinter Cellów czy Hitmanów i pokazali im, jak wygląda A I przeciwników, to by zgłupieli. No ale mimo wszystko wciąż jest to Borderlands i ma zachowaną borderlandsową rozgrywkę, więc fani tej serii mogą poczuć się tylko bardzo zawiedzeni, ale może nie oszukani. Więc z tego powodu to było miejsce ósme, będące pewnym miejscem granicznym. Okej, tutaj krótkie wyjaśnienie granicy. Do ósmego miejsca umieściłem gry, które według mnie można rozważyć, czy w nie zagrać. Natomiast od tej chwili, czyli od siódmego miejsca wzwyż, umieszczam gry, w które grać nie warto, nawet za darmo, a wydawanie na nie hajsu to zwyczajnie nietrafiona inwestycja, bo moglibyśmy w tych kwotach zapewnić sobie znacznie wartościowszą, ciekawszą, bardziej satysfakcjonującą rozrywkę. Tak więc lećmy dalej w to królestwo jadu.
F B C Firebreak to F P S wydany siedemnastego czerwca przez Remedy Entertainment, firmę, która wydała między innymi słynnego Alana Wake'a. Niemalże zerowy marketing świadczył o tym, że studio liczyło na organiczne rozprzestrzenienie się gry, tak jak to odbyło się na przykład w tym roku z Clair Obscur. No i ta data premiery. To też mogła być strategia mająca na celu wciśnięcie się między inne większe gry i wykorzystanie premierowej niszy przed wakacjami, które jak zwykle były pod tym kątem posuchą. Cokolwiek sobie ekipa od Alana Wake'a nie wystrategilizowała, pozdromiodek, Elorap, to nie wyszło. Jeżeli planem był super szybki i tani cash grab, to też nie wyszło, bo Firebreak nie przekroczył w Steamowym piku dwóch tysięcy graczy. A w dniu tworzenia tego odcinka, czyli jedenastego grudnia, grało w to dwadzieścia pięć osób. Ale co się nie podoba, jak można chodzić i strzelać? Znowu samo narzekanie, znowu grifting. No, może kilka nudnych map, minimalny arsenał, schematyczność aktywności, strzelanie tak płaskie i pozbawione jakiejkolwiek odczuwalnej masy, że nawet Borderlands jest przy tym znośny, system rozwoju postaci oparty o kilka perków, które nie za wiele zmieniają, misje oparte o tępy grind, spadki F P S-ów, crashe, wywalanie serwerów w środku misji, niedokładne hitboxy przeciwników, zgodnie z wprowadzaną nową modą brak zintegrowanego czatu głosowego w kooperacyjnej strzelance, co jest absurdalne, interfejs nie pokazujący podstawowych informacji, na przykład ile surowców zebraliśmy, jakie mamy obciążenie i tak dalej, co jeszcze bardziej utrudnia planowanie taktyki i współpracę z ziomkami, a jako zwieńczenie tego gniota generyczny styl artystyczny oraz nijaka oprawa audiowizualna. W obecnych czasach, gdzie fani kooperacyjnych strzelanek mieli w czym wybierać już lata temu, a dzisiaj, jak jeszcze do tego doszło im Arc Raiders, to wydawanie takiego ścieku... Nie, ja... zaczyna mi siadać na łeb. Bo ja, wiecie, lubię gry, bo one fajne są. To jest ostateczne medium. Można przez nie tak wiele przekazać, tak wiele pokazać. Swoich zdolności, pomysłów, przenieść inspiracje. To nie. To w tym krótkim przebłysku świadomości, jakim jest ludzkie życie pośród niepojętych otchłani eonów multiwersów, będziemy przepierdalać nasz czas na taki syf, który pakujemy innym do mord i marnujemy ludziom prąd. No i wiedziałem, że mi odjebie w końcu przy tym zestawieniu, bo jakoś ostatnio coraz bardziej mnie irytują te ścierwa, a to jest dopiero siódme miejsce. <laughs> Lecimy dalej. Call of Duty to była seria, która miała swoje odpały, ale generalnie była oparta na realistycznym konflikcie zbrojnym. I tego mniej więcej oczekiwali fani. No, ale twórcy zdecydowali się na nieco mniej sztampowe podejście do tematu.
Kłopot w tym, że jak organizujesz event mający na celu promować mniej znane lokalne zespoły metalowe, to nie każesz przez dziewięćdziesiąt procent takiego koncertu grać typowi solo na puzonie, bo ludzie, którzy przyszli na koncert, mogą się trochę sfrustrować. Problem w tym, że ja jestem psychiczny. Tak, ja jestem psychiczny, bo taka jest niby jakaś tam definicja, nie? Że jak ktoś próbuje cały czas stosować jedno niezmienne działanie, a wciąż uzyskuje ten sam błędny rezultat, a mimo to wciąż i wciąż powtarza to działanie, no to to jest szaleństwo, tak? No, a ja ciągle próbuję tłumaczyć decyzje dewelopero oszołomów za pomocą logiki i ciągle spotykam się ze ścianą i nie potrafię odpuścić. Wciąż szukam sensu działania w świecie szaleńców. W świecie... W, w świecie... Ej, wiecie, mam problem mówienia w świecie. Jak jest w, a potem jest świecie, to cały czas mówię w świecie. Mi się wydaje, że to brzmi źle. W świecie. <laughs> Kurwa. W świecie, gdzie rozwój oznacza między innymi zarabianie pieniędzy poprzez sprzedaż swoich produktów dostosowanych do swojej grupy odbiorców lub reklamowanie nowych produkcji dla nowej grupy. Tak czy srak, poryta psychodeliczna misja z Call of Duty Black Ops siedem nie jest tylko jakąś śmiesznostką występującą przez chwilę, tylko jest to dziewięćdziesiąt pięć procent kampanii dla pojedynczego gracza. I wiadomo, że to nie jest seria do grania w singlu, ale ta kampania tam jest, na co wskazuje cena. Podsumowując, Black Ops siedem nie ma żadnego sensu. Fanom strzelanek zalecam poprzednie części. Którekolwiek. Tylko nie tą. Avowed jest moim ulubieńcem na tej liście. Mam sentyment do tej gry, bo to, co odwalił Obsidian, było piękne. Wiecie, kiedy ktoś najpierw wszystkich naokoło obraża i się ciepie, i pluje, i wygraża, a po chwili ląduje mordą na twardych kafelkach tak, że aż słychać klang, to taka sytuacja jest szczerze satysfakcjonująca, a tak właśnie było z Obsidianem. Najpierw, jeszcze przed premierą Avoweda, dostaliśmy szereg cudownych marketingowo zachowań deweloperów mających podłoże jawnie rasistowskie, atakujące ludzi wyblakłych, a później dostaliśmy grę, która okazała się jedną z największych porażek finansowych w historii. Infantylna pabu- pabuła. <laughs> Infantylna fabuła. Infantylna fabuła, idiotyczne postacie, R P G udający elementy R P G-owe, który ostatecznie okazał się magiczną ala szczelanką, bo każde inne podejście do walki na dłuższą metę okazywało się niegrywalne. Dialogi udające, że nasze wybory mają znaczenie. Świat będący tak martwą i sztuczną makietą, że Yotei jest przy tym Manhattanem gamingu. Jego design wyzbyty jakiejkolwiek już eksploracji.
Niespójna, rozlazła wizja artystyczna, przestarzała grafika, szczególnie w kwestii N P C-ów i ich design wołający o pomstę do Baala, by przylazł z tą swoją armią przez portal i rozdupcył ten świat z tymi wszystkimi firmami wysrywającymi z siebie takie badziewia. Ale wiecie, co było dla mnie osobiście najlepsze w Avowdzie? Jak wyszedł trailer, nie ten pierwszy, który był oszustwem, tylko ten faktyczny, to wszem i wobec ogłosiłem, że ta gra będzie dnem. Wiele osób się wtedy ze mną, delikatnie mówiąc, nie zgodziło. Wiele padło inwektyw, na co ja jak zwykle w moim stylu odrzekłem: czas pokaże. No i czas pokazał. I dostali to, co chcieli. Czyli sromotny szlag na mordę szorstką ścierą, ciężko nasączoną zimnym, gęstym glutem radioaktywnego ścieku. Tutaj ponownie krótka przerwa, ponieważ przekraczamy kolejną granicę. Każde kolejne bagno nie jest już tylko beznadziejną grą. Jest bezczelnym skamem, przed którym należy ostrzegać każdą istotę myślącą, która nie chciałaby stracić hajsu na całkowite oszustwo. Lecimy! Na temat tego ścierwa powiem krótko. Choćby ta Chinka wyszła z ekranu, upiekła mi sernik i zrobiła guacamole, czy co tam się pije w Wietnamie, to nie byłoby to warte trzystu czterdziestu lub trzystu dziewięćdziesięciu złotych w wersji Deluxe Edition za statystycznie osiem godzin gameplayu. I to jakiego gameplayu? Łażenia po makietach o stopniu interaktywności tytanowego sześcianu, rozwiązywania durnych zagadek, a w międzyczasie walki. Czyli rułami jak cepem machania, przy którym Rey Skywalker jest mistrzynią szermierki. I te przerywane animacje, żeby stworzyć iluzję impact hita i uniknąć konieczności dodatkowego animowania przeciwników.
Ale Kojima! Wizji nie rozumiesz. W prostackim atole, w hasioku klasy robotniczej zrodzony. Wizja Kojimy, ukryte metafory.
Już, już. Rozumiem głębię znaczenia kitsune w japońskim folklorze, tak jak mnóstwo innych pierdół z tego kraju i powiązań ze wcześniejszymi częściami tej serii, i osobiście odbieram całego Silent Hilla jak soft rock, bezkofeinową kawę. Coś, co udaje, że wchodzi głębiej.
Wizja Kojimy.
Ja wam powiem, jaka była w przypadku Silent Hilla F wizja Kojimy. Taka, żeby jak najtańszym kosztem wyciągnąć od fanów tej serii jak najwięcej hajsu. I to jest prawdziwa tajemnica kryjąca się za tym tytułem. To jest gra oparta na walce z mechanikami Souls-like'owymi, gdzie twórcy usilnie starali się przekonać wszystkich, że to nie jest Souls-like. No ale jest, tylko że najgorszy, jaki kiedykolwiek powstał.
System staminy skalującej się do naszego życia to jest najgłupszy pomysł w dziejach tego gatunku, bo jednym z najbardziej emocjonujących momentów w tych grach jest taka akcja, jak mamy końcówkę życia i mimo to damy sobie radę z jakimś bossem. Tutaj to się raczej nie zdarza, bo nie masz staminy na jakiekolwiek ruchy i skoro już dostałeś tak po ryju mając tę staminę, no to teraz jak jej nie masz, to już na pewno dostaniesz do końca. Także debilowoperzy od Hell is Us wysrali z siebie takie souls-like'owe Monopoly. Jak już zaczynasz przegrywać, to już przegrasz. No brawo. Fenomenalna idea. Ale to by się dało jeszcze jakoś obejść. Szybko rozwinąć postać, albo w ostateczności, chociaż przy ocenianiu gier nigdy nie biorę takich rzeczy pod uwagę, tylko ewentualnie mówię o nich jak o ciekawostkach, jakiegoś moda by szło na pececie zainstalować, żeby ten system naprawić. Tylko że nie ma po co, bo przeciwnicy to kilka typów tych kukieł, które bezustannie zachowują się w identyczny sposób, co na dłuższą metę jest ekstremalnie nużące. No a do tego oczywiście klasyk, czyli liniowa fabuła, beznadziejna konstrukcja świata i banalne zagadki. Dno. Wiecie co? W trakcie tego fantastycznego plebiscytu odkryłem u siebie pewną ciekawą zależność. Jedne bagna mnie tylko drażnią, a ich porażka cieszy, ale bez szału, a inne mnie bawią, a ich klęski wywołują u mnie prawdziwie sadystyczną radość. I już wiem dlaczego. Te pozbawione ideologii lewoskrętu lub gdy jest ona słabo widoczna, tudzież nawet ukryta, mnie tylko denerwują, natomiast te lewoskrętne wielce mnie bawią. No nie ma się co dziwić, niewiele sytuacji medialnych może dać nam więcej szczęścia niż ludzie epatujący pychą, tempotą i szaleństwem, starający się na siłę wpychać nam w gardła i głowy swoje urojenia, którzy zderzają się z brutalną rzeczywistością, gdzie tęczowe iluzje nie mają żadnego znaczenia. Tak właśnie było z South of Midnight. Historia dzielnej, młodej Afrykoamerykanki, która stawia czoła złym, wyblakłym ludziom. Jak miło. Oczywiście ostatecznie dla mnie, jako dla typa, który najchętniej spędziłby resztę istnienia w komnacie czasu, gdzie przez następnych kilka tysięcy lat mógłby po prostu grać w gry i nikt nie miałby do mnie o to problemu, nie ma to żadnego znaczenia, jakie są motywacje naszej bohaterki. Pytanie było, jest i będzie, zawsze tylko jedno. Czy się fajnie gra? Odpowiedź brzmi nie, nie gra się fajnie, gra się niefajnie. Mam nadzieję, że taka odpowiedź w zupełności Was zadowala. Jest kompleksowa i bardzo się starałem. Subskrybuj w kanale. Poziomy to liniowa jak szyny, które były złe, platformówka z dennymi elementami platformowymi, które miażdży Rayman sprzed pięćdziesięciu lat. Walka to żart z przemysłu gamingowego. Powtarzalna, monotonna klikanina, którą ociepanie możemy przewijać, jak nie chcemy bić się z bossami, żeby szybciej popchnąć fabułę, która jest tylko i wyłącznie kolejnym manifestem politycznym, jak całe South of Midnight, które powstało tylko po to, by pod płaszczykiem gry komputerowej forsować lewopociulaną propagandę fioletowo-turkusowych Czubów nagłownych tępych papug, z całym szacunkiem dla prawdziwych papug, natchnionych obłędem zniszczenia wszystkiego, co wartościowe farfoclologów. Pora na zwycięzcę. Dlaczego Mind's Eye spośród tak wielu bagien zasłużył na pierwsze miejsce? Ponieważ kiedy ci Steam zwraca pieniądze za grę, nawet jeżeli grałeś w nią dłużej niż dwie godziny, to wiedz, że coś się dzieje. Ale kiedy ci PlayStation Support, który normalnie ma ludzi totalnie w dupie, też zwraca hajs za grę, to wiedz, że coś się nie dzieje, tylko się odjebało maksymalnie. Ale kiedy ci pseudorecenzento, akwizytoro, youtubery i streamery wymiękają i nawet oni nie są w stanie wciskać ludziom Mind's Eye'a, nawet ci z Fentanylolandu, to wiedz, że materiał rzeczywistości pęka i rozpadają się kwantowe założenia podstawowych mechanik naszej czasoprzestrzeni i nie ma już odwrotu. Nawet zaświaty zmieniają zasady, demony zamieszkują na chmurkach, grają na trąbach, aniołki srają złym ludziom na głowę i mieszają lawę w kotłach, Baal jest miły i robi pierniki na święta, a mój wujek nie wchodzi mi do wanny. O tak, Mind's Eye ma taką moc skamowości, że odstraszył wszystkich. Minusem tej gry jest jej istnienie. Wszystko tam jest zjebane. Strzelanie, jeżdżenie, fabuła, świat, każdy element rozgrywki i wszystkiego, co wokół niej oscyluje, to bulgoczące, oszałamiającym smrodem bagno. Krzesło mi się trzęsie i robi takie skrzypienie. Mam nadzieję, że tego nie słychać cały czas. I za ten symulator bugów oszuści z firmy Build a Rocket Boy zaśpiewali sobie dwieście siedemdziesiąt pięć złotych w wersji podstawowej lub trzysta siedemdziesiąt złotych w wersji Deluxia. Śmichy, chichy, ale jak zostanę wielkim imperatorem Zjednoczonego Mocarstwa Gumowej Marchwi, to za takie manewry będzie praca w kamieniołomach. A propos, chcecie immunitet od zesłania na taką nieprzyjemną fuchę? Bo teraz jeszcze można dostać, później to już będzie dupa. Jak chcecie, to wystarczy zostawić coś po sobie w tym kanale. Każdy like, strike, comment, roman, sub zajął i ciul wie, co tam jeszcze pomaga. A i na wielkie nuty jak wejdziecie, to też pomaga, bo to mój drugi kanał, niedorozwinięty, gdzie sobie sia ja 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 dujemy, tańce, hulanki, swawole się tam odbywają, więc serdecznie was zapraszam. Wielkie pozdro!
Beznadzieja i badziewie, w kodzie burdel, choćby w chlewie. Bugi, glicze, kraszy, śmiechy generują mi uciechy. Deweloper wyjebany, u mnie szampan otwierany. Znów była kolejna kiła. Nie pograsz, lecz rozbawiła. Bagno! Pociągnie psychikę w dół, szuka kto w. Komu trzeba bana? Podpalając uniwersa przed oczami.